Talizmany zodiakalne na ochronę i bogactwo, dopasowane do energii poszczególnych znaków zodiaku. Talizmany, których bazą jest czarny turmalin, najpotężniejszy kamień ochronny. Kamień, który jest jak wasza tarcza, nie dopuszcza do was negatywnej, toksycznej energii od ludzi z otoczenia. Świetnie sprawdza się, jeśli w waszym otoczeniu są właśnie takie osoby, przez które czujecie się wyczerpane, bez energii, smutne. Czarny turmalin was ochroni właśnie przed tą negatywną, toksyczną energią. Dodatkowo cytryn, kamień bogactwa, dobrobytu, powodzenia w sferze finansowej oraz zawodowej. Jest to kamień motywacji w przepięknym, żółtym, ciepłym kolorze słońca, a słońce to życie, to energia, to motywacja. No i oczywiście cechy każdego znaku zodiaku, które są podbite, wzmocnione kamieniami dopasowanymi właśnie do tych znaków. I tak na przykład mamy tutaj zodiakalną wagę, która jest wspierana przez takie kamienie jak onyks i kwarc różowy. Onyks kamień siły, mocy, odwagi, również jeden z kamieni ochronnych. Do tego kwarc różowy, kamień miłości oraz pozytywnych relacji. Strzelec mamy lapis lazuli, kamień mądrości, kamień wspierający komunikację, kamień o niezwykle bogatej historii, wykorzystywany już w starożytnym Egipcie. Następnie mamy labradoryt na odwagę oraz nowy początek. Tutaj mamy symbol znak zodiaku Strzelec, symbol zodiakalnej wagi. Kolejna propozycja to talizman dla zodiakalnych bliźniąt i tutaj mamy kryształ górski, który jest nazywany królem kryształów. Wzmacnia on działanie pozostałych kamieni, oczyszcza z negatywnych myśli, z negatywnych energii oraz agat, kamień długowieczności, kamień harmonii i równowagi. Następnie mamy byka. Dla byka mamy kamień kobiecej energii, intuicji, kamień księżycowy oraz kwarc różowy. Dla panny różowy turmalin i labradoryt. Oczywiście dostępne są również talizmany dla pozostałych znaków zodiaku. Daj znać w komentarzu, jaki jest Twój znak zodiaku, abym mogła zaprezentować talizman dla Ciebie. Jeśli czujesz, że potrzebujesz magicznej ochrony i wsparcia kamieni naturalnych, to zapraszam serdecznie do napisania wiadomości prywatnej.